Partnerem programu jest firma Lark. Na program zaprasza firma Glazel.
Cześć, jesteśmy na siłowni, gdzie Ewa Lubert ćwiczy codziennie, co widać po pięknej sylwetce.
Witam. Staram się.
Powiedz Ewa, jaki dzisiaj make-up Cię interesuje?
Ja bym bardzo chciała taki rozświetlający, właśnie delikatny, tak zwany niewidoczny, tak? Ponieważ na co dzień się nie maluję. Osobiście jedynie jak się skupiam w makijażu, to skupiam się na rzęsach. To jest jedyny mój, w sumie można powiedzieć, makijaż dzienny. Ale chciałabym właśnie, ponieważ dzisiaj się jeszcze wybieram gdzieś, taki, żeby był niewidoczny, ale żeby zakrył to, co powinien, a uwidocznił to, co powinno być właśnie uwypuklone. Czyli taki niewidoczny makijaż rozświetlający.
Bardzo dobrze, bo im mniej, tym więcej. No to zaczynamy.
Dokładnie. Ciśniemy makijaż. <laughs>
Tak?
Mhm.
Dobra. Najpierw nałożę Ci podkład. Jest to bardzo ważna część makijażu,
Mhm.
ponieważ jak dobrze nałożymy podkład, to nie będziemy miały plam. Wklepuję to bardzo dokładnie, żeby kolejne produkty nie pozostawiały nam plam na twarzy. Tutaj akurat masz bardzo ładną cerę. Powiedz nam, jak o nią dbasz? Zdradź swój sekret.
Zdradzę. Mimo wieku staram się stosować bardzo naturalne metody, bo ja jestem w ogóle zwolenniczką wszystkich naturalnych i medycyny, i, i, i pielęgnacji, dlatego też bardzo systematycznie wcieram witaminy, tak? W twarz witaminę A, E, wcieram witaminę C. Oprócz tego dużo kremów nawilżających. I tutaj muszę powiedzieć, że wbrew pozorom do mojej cery przypasowały kremy dla niemowląt od pierwszego dnia życia, ale no tak akurat moja cera je najbardziej zaakceptowała. Ostatnia koleżanka namówiła mnie na osocze, czyli ten wampirzy lifting. E, tak, e, powiem, że daje spektakularne efekty. E, przynajmniej w moim przypadku cera była bardzo odżywiona, bardzo rozświetlona, na tyle, że nie musiałam korzystać właśnie z podkładów, żadnych pudrów. Naprawdę efekt spektakularny, łącznie z włosami, które rosły jak szalone potem.
O, a masz jakiś przepis na jakąś swoją domową maseczkę? Bo widzę, że ty zapobiegasz niż leczysz.
<laughs> Tak, zapobiegam, dokładnie. No, bardzo mam cały wachlarz różnych maseczek, oczywiście z produktów naturalnych, tak, które można u mnie na, na moim fanpage'u zobaczyć, przeczytać. Ale generalnie, tak jak mówię, witaminy, przede wszystkim u mnie witaminy i to nawilżenie też, też ostatnio sięgnęłam po naturalny kolagen, którym również smaruję twarz, ale też uzupełniam go do wewnątrz, tak?
Mhm.
Bardzo ważna jest suplementacja do wewnątrz oraz naturalne produkty, które pozwalają, bo jak wiemy, zdrowe wnętrze uzewnętrznia się na zewnątrz, tak? Czyli włosy, cera i cała reszta odpłaca mi się tym, że wygląda dobrze, jeżeli dbam, <laughs> jeżeli dbam wewnątrz.
Widać to, widać.
Piję bardzo dużo pokrzywy naturalnej. Potrafię zagonić mojego męża Tomka, który mi zrywa <laughs> tą pokrzywę.
Mhm.
Następnie ją um, wyciskam w wyciskarce. To jest ważne. Mamy więcej elementów właśnie wartościowych i więcej z tej pokrzywy zostanie wydo- zawsze wydobywane, aniżeli w zwykłej sokowirówce. To też daje spektakularne efekty. No, ja jestem zwolenniczką, mówię, natury. Ludzie może, nie wiem, nie wierzą, nie chcą. Ja to stosuję regularnie, systematycznie i ja osobiście jestem przykładem tego, że daje to fenomenalne efekty i naprawdę, jeżeli jest, tak jak powtórzę, systematyczność,
Mhm. Mhm. O.
to możemy oczekiwać naprawdę dobrych efektów.
Ewa ma już nałożony podkład i puder i teraz zacznę jej rozświetlać buzię. Ale zanim to zrobię, nałożę Ci troszeczkę, minimalnie, bo wiem, że nie lubisz, bronzerka. Ewa ma nietypowy problem, woli się poszerzać niż wyszczuplać.
Tak, zdecydowanie wolę u siebie, przynajmniej kiedy ta buzia jest pełniejsza, szersza, aniżeli szczupła. No niestety mam budowę, jaką mam yy, i bardzo szybko, jeżeli tylko tracę kilogramy, to są najbardziej widoczne właśnie na twarzy. Co nie podoba się mnie, ale również mojemu mężowi <laughs> i zdecydowanie wolimy mnie w wydaniu pełniejszym.
Jedyny mąż, który woli swoją żonę grubszą.
<laughs> Dokładnie.
Nawet nie musisz się uśmiechać, bo potem, jak już się przestajemy uśmiechać, mamy niespodziankę i wychodzi nam ten bronzer niżej albo wyżej niż chcieliśmy tak naprawdę.
Dobrze, to się nie uśmiecham.
<laughs> W makijażu też jest bardzo ważne oświetlenie. To jest po prostu podstawa, bo gdy wychodzimy na zewnątrz, a światło mieliśmy żółte
Mhm, bądź ciemny.
bądź ciemne, to mamy niespodziankę albo też podkład nam się odcina. Dlatego najlepiej robić to przy oknie. Powiedz nam jeszcze, Ewa, czy mąż się lubi na co dzień w makijażu, czy bez makijażu? Jak na co dzień chodzisz?
Na co dzień chodzę raczej, mówię, bez, same rzęsy. Lubi mnie też w takim wydaniu, ale nie ukrywam, że bardzo mu się podoba, jak mam mocniejszy na wyjście. No jednak mężczyźni lubią, jak kobieta jest podmalowana, mimo wszystko. Ja osobiście wolę się jednak w wydaniu takim właśnie soft, takim delikatnym.
Przez to jest różnica na wyjściu, tak? Że ma na specjalne okazje.
No tak, to też, to też prawda. To też prawda.
Zresztą też jak ćwiczysz często, to ćwiczenia w pełnym <laughs> makijażu nie są wskazane.
Nie, nie, to w ogóle nie mają, nie, nie, nie mają racji bytu, absolutnie. Jedynie na co mogę sobie czasami pozwolić na siłowni, to rzęsy, tak, które gdzieś tam nie przeszkadzają, ale jeżeli chodzi o podkłady, pudry, to w ogóle, czy jakiekolwiek cienie, to nie ma szans. Wszystko, wszystko spłynie podczas ćwiczeń, jeżeli oczywiście ćwiczy się y, intensywnie i naprawdę daje się wycisk.
Mhm. Dobra. Dodałam Ci odrobinę świeżości. A teraz dorysuję Ci brwi. Powiedz, lubisz brwi mocniejsze, słabsze?
O nie, absolutnie bardzo lubię brwi delikatnie podkreślone.
Mhm.
Nie lubię w ogóle, no blondynce nie pasują tak ciemne brwi, a ja naturalnie w ogóle mam delikatne te brwi, bardzo takie subtelne, więc nawet by to zbyt sztucznie wyglądało, gdyby zostały, prawda, domalowane.
Takich karykaturalnych, prawda? Takie kreseczki.
Tak.
Kiedyś były modne.
Tak, no kiedyś taka była moda, była, była, więc, więc prawda, dos- każdy się dostosuje, jak jest akurat modnie, ale nie lubię blondynek zbyt przerysowanych brwi, zbyt ciemnych, bo jeżeli blondynka jest, ma jasną karnację, jasną oprawę oka, no już nie wspomnę o włosach, no to sami wiemy, że, że tak wyraziste brwi, tak, to, to by było widać, tak, same brwi.
Była. Jeszcze tak drobną buzię, prawda? Bo trzeba zachować proporcje.
No ale są takie dziewczyny, które tak mają, więc czasami zastanawiam się, co je do tego skłoniło.
Ile ludzi. Dobrze, i spójrz teraz na mnie.
Zamknijcie brwi.
Otwórz. Sprawdzam sobie wszystko na otwartych oczach, żeby zobaczyć tę granicę, bo inaczej jest, jak oko jest zamknięte, a inaczej jak jest mm, otwarte.
Często jest tak, że malujemy na zamkniętych oczach i tak naprawdę po otwarciu ten cień jest wyżej lub nie w tym kształcie, jaki oczekiwałyśmy. Więc lepiej sobie cały czas sprawdzać w lustrze i domalowywać.
Mhm.
I tak jest ze wszystkim, z bronzerem, nawet z rzęsami, z brwiami, ze wszystkim. Sprawdzać, sprawdzać i dopiero domalowywać. Niż potem ratować sytuację.
No dokładnie.
Mhm.
Może tyle pędzelków wszystkiego ja chyba muszę sobie rozpisać najpierw na kartce. <laughs> Ja mam w domu jeden pędzelek tylko do, do cieni. No, mówię, z racji tego, że ja się na co dzień nie maluję. W sumie tylko najważniejszym takim podstawowym jest kosmetykiem jest właśnie tusz. Tusz, który, który musi ładnie tą rzęsę, prawda, pogrubić, wydłużyć.
Mhm. No tak naprawdę, jeżeli nie lubisz soft makijaży, to po co ci więcej? Czasem jeden pędzelek, ale dobry, naprawdę wystarczy.
Ja to w ogóle palcami nakładam, przyznam się szczerze.
O, też dobra metoda.
Jest mi, jest mi wygodniej nakładać właśnie yy, palcem.
Mhm. Słuchaj, nieważne jaki sposób, byle żeby się sprawdzał.
Dokładnie.
Niekiedy jest tak, że nakładamy dużo tych cieni, marzymy, marzymy, a ten, tego przejścia po prostu nie widać.
Tak.
Więc najlepiej zacząć sobie od jednego bazowego koloru i czegoś jaśniejszego, neutralnego. W tym wypadku wzięłam rozświetlacz, w górę spójrz. Wtedy nam się wszystko ładnie rozmazuje. W górę. W górę, jeszcze patrzymy w górę, w górę. I już to spojrzenie jest świeże. Dołożyć jeszcze trochę rudości na dolną powiekę. Hmm. Jest jeszcze taki sposób, jak się malujemy, jest to mocny wieczorowy makijaż, a mamy już nałożony podkład, Co zrobić, żeby nam cienie się nie osypywały i nie brudziły tutaj pod okiem? Jest to ważne, bo potem nie robimy sobie sińców.
Mhm. Miś panda.
Tak, możemy zrobić taki trik, że osypujemy sobie pudrem pod okiem,
Mhm.
a na samym końcu, gdy te cienie nam się osypią na ten nasz puder sypki, bierzemy pędzelek z wachlarzem i zamiatamy.
Mm.
I jeszcze zacieramy te granice. Dzięki temu, że na początku zaczęłam nakładać ten cień na mm, otwartych oczach, to zrobiłam sobie już od razu kształt oka.
Mm.
I jeszcze zamknij. Na sam koniec nałożę Ci błyszczyk o smaku Coca-Coli.
Mm, czuję.
Tak, jest to super rozwiązanie dla dzieciaków, które mają suche usta i przy tym bardzo dobrze smakuje.
I pachnie.
Make-up rozświetlający Ewy gotowy. Ewa, jesteś zadowolona?
Bardzo. Wyglądam świeżo, wyglądam na wypoczętą, wyspaną. O to chodziło. Makijaż jest nieprzerysowany, podkreślił i uwydatnił to, co powinien, zakrył również wszelkie mankamenty. I jak widać, efekt końcowy fenomenalny.
A następnym razem dowiemy się, jak zrobiłam naturalne fale Ewy. Bye! Bye!
Bye, bye!
Partnerem programu jest firma Lark. Na program zaprasza firma Glazel.